W małym miasteczku, gdzie każdy dzień wyglądał podobnie, żyła Aneta, która miała w sercu wielką pasję – pisać. Pewnego dnia podczas spaceru po ogrodzie natknęła się na niezwykłą roślinę, która rozkwitała w blasku zachodzącego słońca. Zainspirowana jej pięknem, Aneta postanowiła stworzyć historię o magicznych ogrodach, które zmieniają życie. Z każdym słowem, które pisała, czuła siłę i wolność, jaką daje self-publishing. Niech twoja historia będzie twoim przewodnikiem, pomyślała, przypominając sobie słowa Marka Twaina. Aneta odkryła, że może kontrolować każdy aspekt swojego twórczego procesu, a marzenia o byciu autorką stają się rzeczywistością. Zainspirowana codziennymi obserwacjami i literackimi ciekawostkami, zaczęła poszukiwać pomysłów na kolejne opowieści. W końcu z pełnym sercem wypuściła swoją książkę w świat. Twoja historia zasługuje na wydanie, powtarzała sobie, zaczynając nowy rozdział swojego życia.